Kiedyś takie sprawy załatwiało się
Chodźcie.
Co?
inaczej.
Znowu? Ja pierdolę, nudzi mi się normalnie.
Widzę Tutaj odwiedził.
Relaks, trzeba drzwi wymienić. Wstawaj, mento.
O! Pan tutaj, pan tutaj leśnik może zna się na wymianie szyb.
To James wymienia.
Czym mogę ci pomóc?
W wymianie szyby, pan zobaczy tutaj. Co się stało w ogóle.
Talwisz.
Wygląda to dość poważnie.
No bardzo bym rzekł nawet.
Talwisz, spokojnie, ja mam tego ludzi.
Hmm. Rozumiem. Kto mógł odpowiadać za taki akt wandalizmu?
Właśnie, bo podejrzewam, że jacyś kibice może Łódź, coś, coś, coś tych spraw.
Kibice są gorsi niż orkowie.
Hmm.
To, to, wandale jebani, przecież jakbym wszystkich złapał.
Cześć. Nie?
Ile zapłaciłbyś za dostarczenie ci głowy
Cztery dziury.
Ale...
wandala?
Posłuchaj!
Proszę ładnie.
Od każdej głowy wandala dziesięć tysięcy!
Miguel.
Towarzyszu!
Idę, idę.
Brzmi interesująco. Jeżeli coś znajdę, z pewnością do się do ciebie zgłoszę. Masz na...
Mam taką nadzieję. Trzymaj mój numer na kartce.
On nie opierdolił mnie.
Co?
No, no do mnie Adrian dzwonił dwa razy i chciał, żeby opierdzielił w, w S
Dzięki. Masz na sobie
Jasne.
M S-ach.
interesujący pancerz. Co muszę zrobić, żeby go pozyskać?
Yeah.
Przyprowadź mi dwóch widzewiaków.
Sancho jak Sancho.
Dziś do godziny dziewiętnastej. A nagroda na pewno zostanie dostarczona.
Jeżeli ich znajdę. Jeżeli ich znajdę, z pewnością ich do ciebie dostarczę. Jeszcze jedno. Gdzie znajdę Gomeza?
Gomez, Gomez prawdopodobnie przebywa w karczmie. Nieopodal północy.
Wyruszę tam <laughs> jak szybciej jak się da. Jeszcze jedno.
Jasne.
Mówi się, że w waszych lasach gratuje, grasuje jakaś bestia. Wiesz coś na ten temat?
Ta. Tak zwany Mario Piękna i Bestia. Musisz na niego uważać.
Nie brzmi to za dobrze.
Jest on kurwa największy.
Postaram się to załatwić.
Jasne.
Miguel?
Muszę już iść.
Wspaniałej drogi, nikczemniku.
No.
Ty dzisiaj będziesz na imprezie?
Powodzenia.
Dziękuję.
Kur... No właśnie nie wiem, no. No bo dałem niby tego, ale nie wiem.
Nie mam. Zamknij Prywiona, żeby nikt nie wszedł.
Hej, ty!
No.
Podobno jacyś kibice zniszczyli drzwi na szpitalu. Wiesz coś może na ten temat?
Nie wiem.
Rozumiem. Hej, ty!
Super.
Podobno kibice zniszczyli drzwi na szpitalu. Możesz mi coś powiedzieć w tej sprawie?
Już słyszałem, słyszałem. Nie znam.
Cholera. On mi chyba raczej nie pomoże.
Kurwa, V R w prawdziwym życiu, niemożliwe.
Dobra, dobra, dobra. Ludzie posłuchali tego.
Co?
Gołębie poszukamy. Spotkanie.
Hej, ty!
Dobra.
Słucham.
Podobno jacyś kibice zniszczyli drzwi na szpitalu. Wiesz coś może na ten temat?
Mm, chyba tak.
Co możesz mi powiedzieć w tej kwestii?
Że ja je zepsułem.
Czy to prawda?
Tak, tak.
Świetnie, chodź za mną, mam ci coś do pokazania.
Czekaj, to tylko pójdę, wiesz, plasterek i w ogóle.
To, i- to i tak w tą stronę. Chodź za mną. Chodź do tych lekarzy.
A na tej katanie jest wygrawowany napis Jaguary, więc tak trochę nie za bardzo mogę dać.
Hej, ty!
Czołem!
Ten tutaj mężczyzna twierdzi, że odpowiada za zniszczenie drzwi.
Przymierzeńcu.
O ty chamie.
Jasne.
Jego trzeba drzwi naprawić.
Nie, nieprawda, nieprawda.
Jak to?
Nie kłamałem.
Ręce do
No wiem.
Tak tam no.
góry.
No ja wiem, że są rozjebane, ale...
Ja byłem teraz we więzieniu, możecie zobaczyć na Twitterze.
Ale to to naprawi, to ja
Kurwa, nie no to...
Wiem, sam się wysyłałem do więzienia.
wiem, bo ja sam wzywałem P D do tego.
Ręce do góry, obywatelu.
Yy,
Trzeba poczekać.
Ale
Plecami do mnie.
wiesz, nie wiem, czy yy, James jest w stanie.
dobra, to ja najpierw plasterek.
James Brown, no właśnie. No pewnie.
O, pani miejsce trzeba. Trzymaj.
Mógłbym pomoc medyczną?
Ty, May, trzymaj mnie.
Mam dla ciebie wynagrodzenie.
Na salę. Co cię
Dzięki.
Trzymaj mnie.
mam trzymać?
Powiedział.
Poczekaj chwilę.
Chwila, najpierw plasterek.
To cię trzymam.
Trzym, trzymaj mnie.
To cię trzymam, no.
Idę mu wyjebać z łopaty.
Trzymam cię, no.
O, git, dobra.
Nagroda będzie sowita, obywatelu.
Już pytę.
Jest wpyty, nie?
Dziękuję za te
A.
Dziękuję za pomoc.
pieniądze.
Kurwa.
Gordon, wyjebać ci z łopaty?
Polecam się na przyszłość.
Patrz.
Ale zanim...
Chuja nie łopata.
Jasne.
To jest kamuflaż do baseballa.
Targi spadły, to przyjemność.
Wyruszę teraz w poszukiwaniu Gomeza. Powodzenia, panie władzo.
Pewnie. Powinien gdzieś przebywać na, na północy.
Tak jest, udam się tam właśnie
Komu ci?
Nie wiem,
teraz.
Nie mogę, bo to tylko na
przyjdzie mi ktoś pomóc.
Kurwa, nie posuwaj nas.
plecy taka.
W więzieniu przyjdzie ci ktoś pomóc.
Chodź. Lekarz, chodź.
Kurwa, jestem psem na posyłki, że cokolwiek do mnie mówisz, czy co?
Jesteś zatrzymany.
Och.